Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał wlatuje najnowszy UCS LEGO Star Wars, czyli TIE Interceptor. 1931 elementów i 1100 zł katalogowo. Jak na Star Warsy muszę powiedzieć, że przelicznik jest przyzwoity, nie jakiś ultra dobry, ale powiedzmy, że przyzwoity. Na ten moment dystrybucja tylko i wyłącznie ekskluzywna, czyli kupicie go na lego.com i w LEGO Store'ach. No i ja zamawiałem go na lego.com, bo dopóki nie otworzy się LEGO Store w Katowicach, co mam nadzieję stanie się 1 czerwca, no to jestem skazany na zamawianie online'owo, ale przy okazji dostałem gratis o taki. I też nie tylko taki, bo jeszcze dostałem pamiątkowy medal i dostałem polybag z AAT, więc ogólnie rzecz biorąc nie było źle. No ale gratisy się skończyły, bo prezenty można było zgarnąć tylko z okazji 4 maja. No a teraz pytanie, jak prezentuje się TIE Interceptor? Jego mam tutaj i on wygląda następująco. Znajdziemy tutaj tylko jedną minifigurkę, bo jest to pilot TIE. Oczywiście, jak to w UCS-ach, znajdziemy tutaj podstawkę do ekspozycji modelu. No i jak model się prezentuje, będę mógł Wam powiedzieć za chwilę, bo potrzebuję go otworzyć, potrzebuję go też złożyć i wtedy będziemy mogli go poddać ocenie. W takim razie pudło idzie sobie na bok, a ja już zmieniam nieco pozycję i otwieram to, co w pudle się znalazło. Jeszcze raz 1931 elementów i pudełko naprawdę solidnie wypchane klockową treścią. Mam nadzieję, że TIE Interceptor będzie na żywo prezentował tak dobrze jak na pudełku. Na odwrocie możemy zapoznać się choćby z wymiarami modelu. Mamy tutaj 40 cm długości w lekkim pochyle oraz 33 cm wysokości również w pochyle. Tak prezentuje się podstawka z minifigurką, a tutaj mamy kilka ujęć na klockowy model oraz na filmowe fotosy. W pudełku naturalnie znajdziemy bardzo dużo klocków, ładną instrukcję, bo okładka, nie ma co ukrywać, może się podobać, jest taka stonowana, lekko tajemnicza. Mamy też płytkę, która na szczęście jest nadrukiem, więc LEGO przestało w tej kwestii robić wiochę, no ale i tak mamy trochę naklejek, te prezentują się następująco. No nie ma ich jakoś specjalnie dużo, ale szkoda, że jednak są w kolekcjonerskim zestawie.
Nie będę ukrywał, zdecydowanie lepiej prezentował się na obracarce niż w tej pozycji, ale nie sugerujcie się tym, będziemy go sobie oczywiście za chwilę oglądać z bliska. Poprzyglądamy się jego detalom, spróbujemy też zajrzeć do kabiny, mimo tego, że nie jest to łatwe, ale może na początek zobaczmy, jak prezentuje się podstawka, no bo jakby nie patrzeć, to jest tylko stand pod model, mamy tę plakietkę informacyjną oraz minifigurkę i droida mysz. Zdecydowanie lepiej sprawdzają się te tile, które są matowe. Kiedy on jest połyskujący, jest bardzo mocno narażony na porysowania i rzeczywiście tutaj też te ryski widać. Może nie tak na pierwszy rzut oka, ale kiedy to obrócę i widzicie, jak odbija się światło, to widać całą masę takich mikrorysek. Klocek z okazji 25. rocznicy LEGO Star Wars jest Wam pewnie doskonale znany, jeśli oglądaliście jakieś recenzje nowości Star Warsowych u mnie na kanale. Droid mysz, no, wygląda tak jak większość droidów myszy, tutaj nie ma się w ogóle nad czym pochylać. Co do pilota, on prezentuje się następująco. Mamy ładne nadruki, jest tutaj cała masa detali. Pod maską znajdziemy dość klasyczną główkę. Zwróćcie też uwagę na to, że dostajemy nadruki na rączkach. No i tutaj mamy dość mocny prześwit pod kaskiem. Teraz już możemy zająć się modelem. Zerknijmy w takim razie na kabinę pilota. Co prawda nie zajrzymy z tej strony do jej wnętrza, ale możemy zobaczyć, jak to wszystko zostało wykończone. Cała masa szarych elementów, ale też trochę takich niestandardowych. No bo zwróćcie uwagę na to, że tutaj mamy choćby pady, tylko że te są akurat bez nadruków. I ja na chwilę odepnę tę pokrywę. Możecie zobaczyć, że jeszcze więcej elementów, które zaskakują, tutaj się pojawia. Mamy rewolwery, na nich są zamontowane te wszystkie panele z guziczkami i ekranami, których w kabinie jest cała masa. No a jeśli chodzi o jeszcze inne dziwne elementy, to na przykład tutaj znajdziemy łopaty. I co do skrzydeł, one zostały wykończone naprawdę całkiem poprawnie, nie ma się do czego przyczepić. Tutaj co do zawiasów, jeśli będziecie już mieli ten model złożony, starajcie się nie odchylać skrzydeł z tego względu, że ten skos jest zamontowany w taki sposób, że odchylanie skrzydeł spowoduje, że on będzie odpadał, więc na to radzę Wam uważać. A tak model wygląda z tyłu. No i tutaj oczywiście mamy silnik, prezentuje się on naprawdę całkiem nieźle. Na chwilę zdejmę model z podstawki. Tutaj wykończenie jest naprawdę w porządku, tylko też trzeba uważać na wszystkie elementy. To jest model typowo nie do zabawy. On niech sobie stoi na półce, niech cieszy wasze oczy, no ale zwróćcie uwagę na to, że gdzieś delikatnie ruszycie palcem, coś się przesunie, coś innego z kolei odpadnie. Jeśli chcecie zajrzeć do wnętrza, to jest do tego odpowiednie miejsce, tylko że niestety nie obejmiecie całego wnętrza oczami. Możecie zobaczyć jedynie namiastkę tego, co znajduje się w środku. Mamy tutaj miejsce do posadzenia pilota, mamy oczywiście te wszystkie panele, ekrany, guziki i tak dalej, no ale niestety nie da się tego pooglądać w szczególe, bo zostało to wszystko bardzo mocno zabudowane. To ja w takim razie już zamykam pokrywę i możemy teraz zająć się ujęciem w nieco szerszej perspektywie. I właśnie patrząc na model z tej perspektywy możecie też odpowiedzieć sobie na pytanie, czy tyle studów Wam nie przeszkadza. Jeśli nie, to ten model zdecydowanie jest dla Was, bo pewnie i tak będziecie go podziwiać z odległości kilku metrów, on pewnie będzie zdobił Wasze półki, bo jak już mówiłem wcześniej, absolutnie to nie jest model bawialny. Tutaj lepiej się po prostu trzymać z daleka od bawienia się nim, no i nawet w instrukcji mamy jasne informacje, żeby nie podnosić go za skrzydła, tylko żeby go podnosić właśnie w ten sposób, wypinając go z podstawki. No i to tyle, jeśli chodzi o te kwestie. A co do wnętrza, o, to jeszcze może zerknijcie sobie na wykonanie skrzydeł od środka, bo tutaj też mamy różne elementy, które je upiększają. Na pierwszy rzut oka tego nie widać, no ale zwróćcie uwagę, że mamy tutaj naprawdę sporo drobnych elementów, które mają podnieść jakość wykonania tej wewnętrznej części skrzydeł. Ja to doceniam, bo rzeczywiście to jest fajna sprawa, tylko po prostu na pierwszy rzut oka to totalnie gdzieś ginie. Składanie skrzydeł nie było, nie ukrywam, rzeczą jakąś specjalnie przyjemną, z tego względu, że to jest po prostu bardzo wtórne. Dobra, dalej go będę trzymał, bo wtykanie go na podstawkę nie jest w tym momencie chyba najwygodniejsze. Składamy ten element jeden raz, drugi raz, trzeci i naturalnie czwarty. Oczywiście są to odbicia lustrzane, więc nie składamy go dokładnie w takiej samej formie. I tych odbić lustrzanych jest więcej, no bo mamy tutaj raz i dwa i tutaj cała kabina poza wnętrzem to też są rzeczy, które robimy w sposób dość wtórny. Więc jeśli chcecie spędzić czas miło i odkrywczo przy składaniu klocków, raczej tutaj tego nie uświadczycie, ale efekt końcowy powinien Was usatysfakcjonować. Podsumowując, składanie jest dość wtórne i jakoś nieszczególnie odkrywcze i możecie w pewnym momencie już czuć znużenie, ale efekt końcowy i tak powinien Was usatysfakcjonować, bo TIE Interceptor ma naprawdę drapieżną sylwetkę i prezentuje się bardzo godnie. Oczywiście to nie jest model, który jest w jakiś sposób odkrywczy. Oczywiście możecie sięgnąć sobie po mniejszą wersję TIE Interceptora i też będziecie usatysfakcjonowani, bo on wygląda bardzo dobrze, tylko że tam musicie sięgnąć po zestaw podwójny, bo oprócz TIE Interceptora znajdziecie w zestawie też Fanga. Tutaj oczywiście sam Interceptor jest zdecydowanie większy, no i Fanga nie uświadczycie. Pamiętajcie też, że UCS-y to raczej nie są zestawy, które kupuje się dla minifigurek. No i nie ma tutaj co ukrywać, że pilot plus droid mysz to zdecydowanie nie jest para, która urywa tyłek, ale Interceptor naprawdę daje radę. I jeśli on trafi do szerszej dystrybucji i będzie go można kupić za jakieś 800 zł, to będzie już naprawdę bardzo uczciwa cena. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!